Siemaneczko ziomeczki, z tej strony mówi Goro McIntyre i witam was w długo oczekiwanym odcinku z serii Margonemski Vlog. W tym odcinku postanowiłem wam się pochwalić moimi wygranymi w licytacji w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Powiem wam, że jestem z nich bardzo zadowolony, ponieważ wygrałem bardzo dwa fajne itemy na sto dziesiąty level Paladyna. E, oczywiście to są tarcze, żebyście wiedzieli. I zaraz wam pokażę, tylko wytłumaczę wam jeszcze, dlaczego odcinków z serii nie było. Odcinków z serii nie było dlatego, że jestem bardzo leniwą osobą, a bynajmniej byłem, bo postanowiłem wrócić do tej serii i będę raz, e, raz na jakiś czas, a dokładnie codziennie, żebyś, haha, dobry żarcik Goro, e, żebyś, e, codziennie będę wstawiał jakiś odcinek, e, przez cały maj, żebyście mieli co oglądać. No i w tym odcinku pokażę wam, co aktualnie wygrałem. Wygrałem coś takiego. Akurat tu miałem szczęście, wygrałem to za siedem milionów, e, złota. No i my, to jest tarcza na sto dziesiąty level. Hmm, pewnie nie widzicie połowy, bo przekroiło. Na sto dziesiąty level Paladyna pod błysk, a tu mamy za czterdzieści pięć milionów pod, y, zimno. Przepraszam, ale to tak będzie wyglądać, bo nagrywam okamem. No i dobra, bierzemy obydwie tarcze. I tak one się prezentują. E, czekajcie, a może to tak zeskroluję w dół? Da-, dalej za nisko. No i mamy takie. I to jest, ym, skorupa nieszczęścia, kurde, liczby rzymskie, to jest dziewięć i to jest, y, też dziewięć. No, to są, e, Paweł z, z, z Dwimerytów. No i dobra, wygrałem te i wy-, łącznie za nie zapłaciłem pięćdziesiąt dwa miliony. Co najlepsze, ja mam tą tarczę. Ja mam jeszcze taką tarczę. Ym, co najlepsze, to m-, będę mógł sobie prze-, mam trzy tar-, cztery tarcze, to, e, w każdej chwili mogę sobie wymienić tę tarczę, na którą tu mam, na przykład na łowcę jest bardzo fajna. No dobra, założę tą sobie. I w tym roku wy-, e, zapłaciłem pięćdziesiąt dwa, pięćdziesiąt dwa miliony za, łącznie za to, a rok temu zapłaciłem za takie coś, e, młot sto milionów równe, więc zapłaciłem taniej niż rok temu za, b-, e, za dwie tarcze niż za jeden item. No dobra. No i my zaraz się spotkamy. E, ja lognę na Heliosa i wam pokażę, co tam wygrałem. No dobra, panie i panowie, no już jesteśmy na Heliosie. I tu troszeczkę słabo poszło, bo wygrałem tylko jeden itemek, ponieważ głównie się skupiłem na e, Tarhunie. No i tu wygrałem taką tarkę na sto dwudziesty level. Już wam pokazuję dokładnie. Czekajcie, może tak bardziej. Tak, e, powinno być, e, Paweł z dri-, e, z dwimet-, z Dwimetrytu dziesięć. To jest, e, tarka na sto dwudziesty level. Za dziesięć milionów ją kupiłem na świecie prywatnym. Czyli dałem więcej na, e, na świecie prywatnym za jedną tarkę niż, e, na Tarhunie dałem siedem za podobną.
No i dobra, no i widzimy tą tarczę, oczywiście. No i niczym się ona takim specjalnym nie wyróżnia niż tamta tarka, ale im kupiłem, żeby było, żeby miał jakąś pamiątkę z tego eventu. E, dokładnie mini eventu, licyta-, e, licytacja eventowa. No i dobra, no i to jest chyba wszystko, co bym wam chciał pokazać. Mam nadzieję, że odcinek się podobał, że zostawicie łapkę w górę, subskrypcję na kanale. Poza tym bardzo dziękuję za dwieście jeden subskrypcji, bo widziałem przed, przed odcinkiem, że mieliśmy dwieście jeden. I pozdrawiam i mam nadzieję, że będziecie stale oglądali moje filmy, materiały oraz wbijali na streamy. Dziękuję bardzo serdecznie, pozdrawiam, trzymajcie się i elo.